To ile Robert zarabia i czemu stać go na tak drogie samochody, mówiłem w filmie z faktami o nim. Łatwo ten film odszukacie na moim kanale, a w tym odcinku natomiast przedstawię Wam kolekcję jego samochodów. Lewy ma sporo aut. Pokażę Wam w tym odcinku 10 prawdopodobnie ostatnich jego samochodów, jednak pamiętajcie, nie są to wszystkie jego perełki. Cała seria oraz jej styl bardzo Wam się spodobał, więc nic nie będziemy tutaj zmieniać. Pozostaje nam się słuchać muzykę i podziwiać auta Roberta. season with my head again. We why do I? To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek podoba Wam się. Jeżeli tak, to zostawcie suba oraz łapeczkę w górę. W komentarzu napiszcie koniecznie, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Może ma to być Messi, może Cristiano Ronaldo, a może jeszcze ktoś inny. Ogranicza Was tylko wasza wyobraźnia. A tymczasem żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!